Cześć. Powiedz mi, co robisz, żeby zwalczyć swój dysonans poznawczy? Podziel się w komentarzach. Zawsze, zawsze chętnie dowiem się czegoś nowego, a to dość ważny temat. Zaczynamy. Gdyby sufrażystki słuchały Zandberga, to kobiety do dzisiaj nie miały prawa głosu, bo sufrażystki idealizowałyby swój plan tylko przez tyle godzin, na ile im... No dobrze, no Matczak jest kretynem, no to się do tego sprowadza. Ja osobiście uważam, że on jedzie po, pod wyborców P O. Wyborca P O nie wie, co to są sufrażystki. Za długie. Tak, jeżeli jesteś osobą lewicową, jeżeli, jeżeli jesteś osobą lewicową, to Matczak nie jest w stanie powiedzieć nic, co cię przekona. Jeżeli jesteś osobą, która identyfikuje się jako lewicowa, a Matczak cię przekonuje, to znaczy, że nie jesteś osobą lewicową, nie? Koniec. Ko- ko- to, to, to jest cały, cały temat, nie? Na zasadzie, jeżeli argumentacja Matczaka zmienia twoje lewicowe spojrzenie na świat, to znaczy, że ono nigdy nie było lewicowe. Nie oszukujmy się, kurwa, w tej kwestii. Nie, nie rozumieją słowa sufrażystki, to jesteśmy dzieło Schopenhauerem. <clears throat> Weszedł. Wyjaśnijmy sobie jedną rzecz. Ja co do zasady nie śmierdzę stary, z, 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 zmarłymi ludźmi, nie? Tak, co do zasady. Ja po prostu nie krępuję się szydzić z, z silnych razem. Bo silni razem są śmieszni. Wystarczy popatrzeć na wszystko, co mówią. I od razu jest ha, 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 ha. To jest tylko kontynuacja tego ha, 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 ha. Mm. Słuchajcie, jakby jeżeli chodzi o niezdecydowanych, to duża część niezdecydowanych dalej jest liberałami.
I ja ich z tego nie wyleczę. <laughs> Ja mogę im opowiadać o tym, że lewicowość jest wartościowa i w ogóle, ale jeżeli słyszysz Matczaka i mówisz, o, to ma sens, to warto się skonsultować z lekarzem, bo to może być bardzo terminalne. <laughs> Czekaj, Kazik cię za- zawiódł tym, że nie idzie na wybory, a nie wszystkim, co sobą prezentuje? Włącznie z bardzo poważną, kurwa, e, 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 z bardzo poważnym konserwatyzmem? Bo wiecie, jakby ja wam mogę powiedzieć w drugą stronę. Mnie ostatnio zaimponował pewien konserwatysta. Słowami jedynie radykalizuje istotę lewicy, a to brzydko mówiąc chuja przekłada się na zbiorową świadomość. Okej. Nie mam z tym problemu. Daj znać, jak ci idzie sprzedawanie zbiorowej świadomości lewicy. Jak, jak popracujesz trochę na tym, daj znać, daj, daj znać, jakie masz rezultaty. Przekonanie, że jak będziemy grzecznie mówić do liberałów, to oni się tęczą jednorożcami, zmienią w lewaków. Jest tak naiwne jak wiara, że kapitalizm nas nie zabija, nie? Lewicowe pozycje, przyjęcie lewicowych pozycji, tak naprawdę lewicowych pozycji, wymaga dość fundamentalnych zmian w swoim sposobie postrzegania świata. To nie sprowadza się tylko do tego, że nagle obudzimy się któregoś dnia i będziemy mówić spoko Zandberg mówi. Ponieważ prędzej czy później, jeżeli wyjdziesz z punktu, w którym mówisz spoko Zandberg mówi, to Zandberg powie coś, czego nie poprzesz. Na przykład siedemdziesiąt procent podatku od najbogatszych. I ty powiesz, a jednak nie, nieważne, wychodzę. Zajęcie lewicowych pozycji wymaga de facto deprogramowania. Wymaga odrzucenia całej masy neoliberalnych kłamstw, w których się wychowujemy, które sprzedają nam się w szkołach i które co do zasady są dość mocno zagnieżdżone w naszych głowach. Jeżeli jesteś facetem, bardzo często wiąże się dodatkowo jeszcze z twoim przekonaniem o tym, że twój mózg jest najwyższą formą bytu i wszystkie myśli, które, które się obijają między twoimi uszami, są czystym złotem.
Osób w takiej pozycji nie da się poprosić o to, żeby były mądrzejsze. Nie da się. I teraz, jeżeli chcesz przyjąć bardziej lewicowe pozycje, to możesz pójść do całej masy osób, które omawiają tę problematykę w łagodny sposób. Jest ich, jest ich sporo. Są osoby, jest, jest na polskiej scenie łagodniejszy ode mnie jest Orestes, myśleć głębiej, żeby nie szukać daleko. Łagodniej mówi a, mistycyzm popkulturowy, a jak spojrzymy na, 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 na narrację szerokiej liczby osób, znajdziecie sobie tych łagodnych, którzy tego... I dajcie znać, jak oni już zrobią ten front dwadzieścia procent dla lewicy, wtedy ja powiem, że się myliłem. Okej? A jeżeli nie, to może powinniśmy założyć, że istnieje coś takiego jak dywersyfikacja taktyk i przyjmowanie narracji, które być może nie muszą być uwspólnione, żeby generować rezultaty. Być może jest tak, że do części osób dotrze jeden sposób mówienia, a do części osób dotrze inny sposób mówienia. A jeżeli mój sposób będzie zbyt radykalny dla niektórych, to znajdziecie sobie mniej radykalne osoby. Nie jest problemem to, że ktoś jest radykalny. Ważne jest to, czy za nim idą osoby, które są mniej radykalne. Wiara w neoliberalne doktryny jest frajerska i zachęcam do przestania bycia frajerem, jeżeli chcecie, je, je, jeżeli, jeżeli mamy jechać na tym samym wozie, nie? Ja nie, nie lubię się wozić z frajerami. Na tą chwilę mamy problem dyskursywnie z tym, też może nie powinienem używać słowa dyskursywnie, ponieważ przekonaliśmy się już, że liberałowie go nie rozumieją, na, na przykładzie Szymona. Więc na tym, <laughs> na tym etapie mamy problem z tym, że umiarkowane, progresywne polityki są u nas zbyt radykalne. Więc być może zmieńmy definicję tego, co jest radykalną postawą i zobaczmy, jak dużo naszych wartości uda się wepchnąć za plecami tych osób, które, które ciągną najbardziej w lewo. Wszyscy nagle mają strasznie delikatną skórę. Wszyscy są, o nie, o nie, co, co, czemu mówisz frajer? Kurwa, jak mówiłem debil, też wam przeszkadzało. Jak mówiłem zjeb, to wam też przeszkadzało. To znaczy, że de facto, jak będę mówił, że komuś śmierdzą stopy, też wam będzie przeszkadzało, bo właśnie na tym polega, kurwa, ciągła potrzeba łagodzenia dyskursu. A co jak ktoś się obrazi? Połowa, kurwa, ludzi, którzy są obrażeni na to, co mówię, to są ludzie, którzy są obrażeni dlatego, Że przyszli z kretyńskimi, kurwa, ale bardzo ważnymi do zakomunikowania tezami i nie dostali oklasków. Więc może, jeżeli problem rozbija się o to, że ktoś nie dostaje, kurwa, aplauzu za swoje debilne pozycje, to to nie jest problem. Dobrze, a co z zarzutami, że jak się kogoś obrazi, to wtedy ta druga strona ma argument, że jest się niemerytorycznym? Nic. Mnie obraża, że ktoś przychodzi do mnie z, z kretyńskimi, kurwa, argumentami, a dalej muszę je czytać. Ja czuję się personalnie obrażony, jak czytam, kurwa, po raz pięćdziesiąty, że on tego nie powiedział! To ma, ma, masz rację, nie? Ja i kurwa pięćdziesiąt osób, które, które pokazują ci całkiem wyraźnie, że, że ten kontekst istnieje, my się mylimy, ponieważ ty, ty komentatorze na YouTubie, ty wiesz, bo tu się coś zdarzyło. Czy mam świadomość nat- naturalnych reakcji, reakcji psychologicznych? Zrobisz im z mózgu oblężoną twierdzę i wypa... Okej, ja przeczytam to i powiem, powiem, dlaczego to jest absurdalnie głupi, głupia pozycja. Sorry, mordo. I nie, to nie mówię, że ty jesteś głupi, tylko że ta pozycja jest głupia. Masz świadomość naturalnych reakcji psychologicznych. Zrobisz im z mózgu oblężoną twierdzę i wyparcie pozycji obrony i gówno z tego wszystkiego wyjdzie. Zajebiście. To było super, gdybym rozmawiał z noworodkami. Wtedy miałbyś rację. Wtedy, wtedy to, to miałoby sens. Ponieważ chciałbym zdradzić tajemnicę. Ludzie, którzy na przykład zajmują neoliberalne pozycje, oni nie są kurwa białą kartą, nie tak co do zasady. Nie da się powiedzieć, że są nieskażeni. Zresztą od tego zacząłem, że są. Nie, większość naszego społeczeństwa nie ma mentalności noworodka. Dzisiaj nawet zacząłem od mówienia o dysonansie poznawczym. Jakby konfrontacja z rzeczami, z którymi się nie zgadzamy, generuje dysonans poznawczy. I to, na którą stronę przejdziesz, nie jest jednoznaczne.
Czasem ktoś bardzo ładne słowa do ciebie powie i ty mówisz, moje myśli złe, te myśli lepsze, a czasem będzie dokładnie odwrotnie. Czasem dopóki nie wyśmiejemy cię i nie powiemy, że te twoje myśli są frajerskie, dopóty nie zmienisz zdania. Nie ma reguły. Nie ma reguły, ponieważ jesteśmy sumą doświadczeń, które mamy przez co najmniej kilkanaście, czasem kilkadziesiąt lat. Niektórzy potrzebują popatrzeć na kogoś i mówić, ale ta osoba mądrze mówi. Ojojoj, ale mądrze, to teraz ja będę myśleć jak ta osoba. A niektórzy potrzebują, kurwa, nie bądź frajerem, typie, typiaro. Przestań wierzyć w to, że wolny rynek uratuje cię w momencie, w którym łamie ci codziennie kręgosłup. Nie, nie znam procesu, nie, nie, nie jestem ekspertem od procesów psychologicznych. Jestem za to całkiem świadomy tego, że ludzie są po prostu różni. I różne taktyki do różnych ludzi. Mnie nie przeszkadza to, że ludzie się ode mnie odbiją. Pewnie, oczywiście, że chciałbym, żeby więcej ludzi zostawało. Zrozumiałe z perspektywy kogoś, kto częściowo żyje z tego, tak? Żyje z tego, co tu robi. Like and subscribe do cholery. Donate'a zostaw. Zobacz, jak mało jest. Bieda jest. Widzisz, tu jest napisane bieda. Ale ja nie przepiszę swojego charakteru tylko dlatego, że ktoś uważa, że moja strategia jest nieskuteczna. Bo nie jest, bo przynosi rezultaty. Bo wykresy robią brrrt do góry. Bo ludzie zostają, bo średnia widzów na czacie jest brrrt do góry. Czy uważam, że moja taktyka da większe efekty w kontekście demokratycznym? Zależy, ile razy mnie udostępnisz. Zależy, ilu osobom ty i inne osoby mnie polecicie. To jest ten, to, to jest ta prawdziwa demokratyczność. Czy naprawdę myślisz, że ja nie mam kurwa znajomych, którzy, nie, którzy mówią, że oni to moich wideo nie mogą słuchać? Oczywiście, że mam. Mam jakby L A Trist w, w prawdziwości znam i ona, ona nie popiera wszystkiego, co robię. Ale widzi wartość w, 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 w sumie rzeczy, które, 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 które robię, nawet jeżeli...
I ja też.
I on też, on też. Nie wiem, co dokładnie ty też, bo pewnie jest laga trochę, ale doceniam maciety. Tak to działa, nie?
Możesz się zgadzać ze mną w całości, w częściach albo wcale. I wszystkie te rzeczy są okej. Ale uwierz mi, że są ludzie, którzy mówią, ja cię słucham i mnie przekonujesz. Z bardzo różnych kategorii. Z bardzo różnych perspektyw. A to, że mam na przykład, miałem dzisiaj a, typa na, na, na Twitterze, który mówi, o, jak mówisz, że ktoś jest frajerem, to już nic wartościowego nie mówisz, bo ja obejrzałem wideo i on mówi mądre rzeczy. No i mówię, no dobrze, no to ty jesteś nieuleczalny, frajerze, i co dalej, nie? Bo częścią tej zabawy jest też uczenie się, do kogo nie dotrę. I tak to będzie działać, nie? Czy chciałbym kiedyś wstąpić do lewicy i startować z aparat z ich listy? Myślałem o tym kiedyś, absolutnie bym nie chciał. Czy wy mnie kurwa widzieliście? Czy, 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 czy wy widzieliście wszystko na mój temat? Ja jestem nieparlamentarny bardzo. A biorąc przykład z co najmniej kilku osób, z którymi rozmawialiśmy, mogę odpowiedzieć, że moje pozycje daleko wykraczają poza to, co może, o co może dzisiaj walczyć lewica w parlamencie. I wiecie, z jednej strony mamy, mamy e, tego Szumlewicza, z drugiej strony mamy Zenobierzaczek. Oni, oni chcą, oni mają postulaty, które wykraczają poza, poza to, co może dzisiaj zrealizować parlamentarna lewica. Myślicie, że wszystko, o czym ja mówię, jest osiągalne dzisiaj? Przy naszym na przykład żenująco kurwa niskim poziomie um, e, poziomie uzwiązkowienia? Ja kiedyś e, Tangilowi, naszemu tutaj w tej chwili największemu rozdawaczowi um, subów, który należy do Razem, powiedziałem, że ja byłbym dla Razem raczej ciężarem niż pomocą, bo ja mam bardzo, bardzo plugawy język i bardzo słabe hamulce.
Ja nie jestem potrzebny takiej partii. Ale mimo wszystko mogę jakieś dobro dla lewicy zrobić. Z innej perspektywy, nie? Ja udostępnię bardzo szeroko, bo jesteś mądrym gościem, ale nie udostępnię cię tym, którzy są do przekonania, ale odbiją się od ciebie, bo zwyczajnie ich obrazisz. Na temat moim przekon- odczuciu przekonujesz przekonanych i tyle. Weszedł. Przekonuje przekonanych do czego? Zapytaj się, zapytaj się, czacie, po, powiedzcie mi, powiedzcie mi tak. Z osób, które, które, które są, czy czujecie, że o lewicowych wartościach wie, wiecie, będąc u, od kiedy jesteście u mnie więcej, czy, więcej niż wiedziałyście wcześniej? Czy czujecie, że faktycznie pogłębiliście swoją wiedzę o pozycjach lewicy? Tu masz odpowiedź. Tu, tu, tu masz, tu masz odpowiedź. Ja nie mówię do przekonanych, bo nie ma przekonanych. Jakby te osoby tutaj, jakby, wiesz, dużo z tych osób jest, jest, jest na streamach, na każdym streamie, nie? I oczywiście one słyszą pewne rzeczy po raz kolejny. Ale stan polskiej lewicy jest taki, że nawet, że, że, że bardzo często znasz mały kawałek tych lewicowych wartości. I tego się nie da załatwić, kurwa, czytając Marksa. Albo, nie wiem, Różę Luksemburg, albo, kurwa, kogokolwiek. Nie weźmiesz do ręki książki i nie powiesz, dobra, teraz już rozumiem. Bo po pierwsze, lewicowe wartości są upierdliwie trudne względem systemu, którego się nauczyliśmy, którego uczy się nas w szkole. A po drugie, wszyscy mówią, że wiara w te lewicowe wartości to frajerstwo. Więc ja całkiem dosłownie robię dokładnie odwrotną rzecz. Znaczy, wiecie, jakby umówmy się. Po pierwsze, ja edytując bądź co bądź wideo, które lecą na YouTube'a, edytuję sporo spornych rzeczy, które mam szczególnie z nowo przybyłymi, tak? Bardzo często zdarza się, że jak jest ktoś, że, że ktoś, kto jest nowo przybyły, prowokuje taką sytuację, że, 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 że jest konflikt, nie? I ja, ich, ja tych rzeczy nie wrzucam. Nie dlatego, że jestem fanem cenzury, nie? Tylko dlatego, że na tym polega edytowanie. Ale jednocześnie uważam, że dużo się nauczyłem w kwestii tego, jak mówić o osobach, które omawiamy. I jeżeli chodzi o to, jak mówię o, o, o obiektach jakby tego, to o ile nie są naprawdę skurwiali, jak, jak, jak pewni prawicowi demagodzy, głównie z zagranicy, to unikam języka, który obraca się wokół nazywania ich skurwiałymi, nie? Jakby przezwyciężenie, przezwyciężenie tego naturalnego parcia, znaczy naturalnego w systemie, w którym żyjemy, nie naturalnego w sensie wrodzonego, żeby też mnie nikt nie złapał za słowo, parcia do tego, że, że, że domyślnym stanem jest, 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 jest kapitalizm, no samo, samo w sobie jest, jest, jest wysiłkiem. I mówię, jeżeli dla kogoś będzie argumentem powiedzenie, że <laughs> kapitalizm jest frajerski, to będzie, nie? A sorry, pierdoletów, które wypisują na Twitterze silni razem, to nie ja piszę, tylko oni, nie? <laughs> Więc jeżeli oni sobie wystawiają taką wizytówkę, to ja mam pełne prawo się z nich śmiać. Dwie nieskończoności u Karola Indakrowa. Pojedyncze nieskończoności Flawius, Elej, W Z K i Janek. Dawczynie pizzy Adam Pawłowski, Ranafek, Krzysztof Karliński, Ewa Sadowska, kto pana tak skasztanił oraz Szefo. Dawcy kawy z ciastkiem Michał Piotrowski, Karol Kuter, Gruby Mefisto, Samryn, Bartłomiej Bechanort, Horsy, Gonwald, Hypatia, Łukasz Puchalski, Dawid Korzeniowski, Smoki Dora oraz Chrysku, osoby dające kawę, Kropster, Michał Szadziewski, Bardzo Cukrowy, George Soros, Robin Barnaba, Jasiu dwa, Heinrich, Adam, Klusek, Maciej, I C, A K R N Tifo, Julia Esz oraz X L S. I wreszcie oh, długa droga, osoby dające herbatę, Arkadiusz Gumiński, Marcin Chmiel, Pączek Debosla, Kardar, Paweł Pawlik, Antyblister, Inżynier Pilny, Empatii Master trzy tysiące, Daru, Cube Cube, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Maciej Zieliński, Izabela N, Adrian Gami, Wlubel oraz Chmisiek. I powiem tak, powiem tak, powiem tak. Nigdy nie pamiętam, czy użyłem wszystkich trzech form. Nie wiem, ale bardzo się staram. Dobranoc. Albo do zobaczenia, albo wiecie wszystkie te rzeczy. Siemka.